Dzień dobry. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Państwu naszą kolejną propozycję. Jest to Volkswagen Golf ósmej generacji w nadwoziu kombi z niezawodnym silnikiem dwulitrowym T D I o mocy stu piętnastu koni mechanicznych. Samochód jest w wersji wyposażeniowej Life. Bardzo bogata wersja. Pokażę Państwu bagażnik. Pochodzi z polskiego salonu. Posiadamy pełną dokumentację serwisową tego auta. Wszystkie przeglądy były wykonywane zgodnie z harmonogramem i z zaleceniami producenta. Zobaczmy sobie wnętrze. Samochód bardzo zadbany, nie wymaga żadnego nakładu. Jest po wszystkich regularnych przeglądach. Było użytkowane na pewno przez osobę, która o niego dbała i auto w mojej ocenie jest bez żadnych nakładów, bardzo czyste w środku, jak i na zewnątrz. Proszę zobaczyć, deska rozdzielcza cyfrowa z wyświetlaczem cyfrowym. Piękne podświetlenia ambientowe. Można je sobie konfigurować w dowolnych dziesięciu kolorach. Serdecznie zapraszam do obejrzenia i zainteresowanych do zakupu.